Cześć, witam Was nrgeek w kolejnym odcinku To było grane Console Edition i dzisiaj mam dla Was grę Red Steel 2. Ogólnie całkiem ciekawa historia z tą grą. Jakiś czas wcześniej, przed premierą drugiej części pojawiła się część pierwsza, która też się pojawiła w To było grane, Red Steel, która ogólnie była uważana za dosyć takiego krapa. Została ona stworzona przez Ubisoft. Krapa nie dlatego, że gra była zła, bo ona miała całkiem niezłą grafikę i ogólnie zamysł był niezły, ale w zasadzie poległa na podstawowej funkcji Wiilota, czyli sczytywania ruchów. Było to niewygodne, nie działało, raz na jakiś czas wychodziły ciosy specjalne, także ogólnie ten Red Steel był, no w zasadzie, jeżeli to miała być gra, która miała być pokazówką możliwości Nintendo Wii, no to zdecydowanie się to nie udało. I myślę, że oczywiście tutaj powód złego sczytywania mógł być po jednej i po drugiej stronie. Mogło leżeć po stronie dewelopera Ubisoftu, ale mogło też leżeć po stronie Nintendo. Prawdopodobnie gdzieś to powód był gdzieś tutaj po środku. I po jakimś czasie Nintendo chyba samo doszło do wniosku, że precyzja klasycznych, oryginalnych Wiilotów nie jest na tyle wysoka, jaką by sobie życzyli, i wprowadzono coś takiego, co się nazywa Wii Motion Plus. Niestety nie mam tego, żeby Wam pokazać, niemniej chodziło o to, że to była taka specjalna kostka, którą wpinało się tutaj w dół Wiilota i zwiększała ona precyzję samego urządzenia. Później Nintendo zaczęło produkować już Wiiloty, tak jak na przykład ten, który ma wbudowaną tą funkcję, dzięki czemu ta gra, dzięki czemu ten kontroler lepiej działa. I Red Steel 2 był właśnie jedną <clears throat> z pierwszych gier obsługujących tą Wii Motion Plus i był on właśnie wydawany często w takim bundlu, gdzie oprócz gry znaleźliśmy właśnie tą kostkę do Wiilota. I teraz ciekawostka, bo gdy pierwsza część wyszła i okazała się ogólnie krapem przez to kiepskie sterowanie, gracze zapamiętali, tak, że tytuł Red Steel na Wii jest no krapem. <laughs> I zdecydowano się wydać drugą część pod tym samym tytułem, oczywiście z dwójeczką na koniec. I to było dla mnie trochę absurdalne, bo nie dość, że te gry w zasadzie w ogóle się ze sobą nie łączą, pozostaje ten niesmak po części pierwszej i można było tą grę wydać po prostu pod innym tytułem, a jednak się zdecydowano wydać pod tytułem Red Steel 2 i wydaje mi się, że też to spowodowało, że gracze pamiętali, że no, ta pierwsza część była taka se i druga część Pewnie nie zagrało w tylu graczy, którzy w tą grę powinni zagrać. I co ciekawe, gdy odpala się to Red Steel'a 2, w zasadzie wszystko zostało zmienione. I setting, i oczywiście fabuła, no to wiadomo, i bohater, wszystko, wszystko zostało wymienione. W zasadzie z tą grą łączy tylko i wyłącznie tytuł. Oczywiście gra obsługiwała już ten Wii Motion Plus. Z Wii Motion Plus też był pewien problem i to sam doświadczyłem na własnym przykładzie, że nie wszystkie gry go obsługiwały, szczególnie te gry, które były wydane przed Wii Motion Plusem i na przykład Red Steel nie działał z Wii Motion Plusem. Jeżeli miałeś pada, który miał tą funkcję wbudowaną, on po prostu nie działał. Więc trzeba było mieć takiego pada, który nie miał tej funkcji i dopiero gra się uruchamiała. Tak to chyba tam nie wykrywał pada, nie pamiętam dokładnie. Natomiast nadszedł Red Steel 2. Ja pamiętam, że pierwszy raz czytałem recenzję FPSX Extreme i była mocno pozytywna i ludzie się strasznie podniecali, że czy tam ten redaktor strasznie się podniecał, jaka to jest świetna gra. Ja przyznam szczerze, że jakoś mi się to wtedy wydawało dziwne, no bo jak grać w FPS-a na tym? Jak? Jak? Nie da rady, <laughs> nie da rady. I okazało się, że Red Steel jest jedną z naprawdę tych fantastycznych gier, które jest FPS-em, który fajnie się steruje, który działa precyzyjnie i który w zasadzie, w której bohater wykonuje dokładnie to, co chcesz wykonać przy pomocy właśnie Wiilota. Tak jak mówię, wyrzucono wszystko to, co było związane z tym. W grze wcielamy się w takiego bezimiennego bohatera, którego nazywają po prostu bohater, hero. Należy on do takiego specjalnego jakiegoś klanu. Akcja dzieje się tak jakby na Dzikim Zachodzie, ale on jest jakby samurajem, takie połączenie trochę czasów samurajskich z Dzikim Zachodem. Aczkolwiek jest też tutaj broń palna, broń maszynowa, także taki trochę dziwny, dziwny klimat połączenia tego wszystkiego, ale całe szczęście wypadło to naprawdę dobrze. W grze mamy możliwość albo siekania kataną, albo strzelania z pistoletu, bądź łączenia tych dwóch elementów. I cała gra polega na tym, że mamy dosyć takie, powiedzmy, zadania, które są dosyć proste, typu kogoś zabić, coś tam odnaleźć, które mamy jedną taką jakby otwartą mapę, która jest hubem, ale ona jest maluteńka. I właśnie na tej mapie wychodzimy do kolejnych zadań. Można powiedzieć, że różnica jest taka, że ta gra była, powiedzmy, liniową strzelanką. Tutaj mamy kilka tych hubów następujących po sobie, na których wykonujemy jakieś tam zadania, bądź szukamy znajdziek. I cała zabawa polega na tym, że Wiilotem machamy mieczem, natomiast oprócz tego możemy też strzelać. Różnica jest taka, że nie możemy równocześnie mieć karabinu i machać kataną. Cała zabawa polega na tym, że naprzeciwko nam wyskakują różni przeciwnicy, których na przykład ciosy trzeba blokować, bądź trzeba zadawać ciosy odpowiednio, bo jeżeli przeciwnik broni w ten sposób, no to my musimy ciachnąć go poziomo. Natomiast jeżeli blokuje w taki sposób, musimy go ciachać pionowo. Oczywiście do tego dochodzą jeszcze bloki, czyli blokowanie kataną, możliwość strzelania, które tak naprawdę zadaje małe obrażenia potężniejszym przeciwnikom, ale można łączyć to po prostu w komba. No i oczywiście jeszcze mamy ciosy specjalne, które wymagają różnych, przeróżnych wymachów i gruchą, i Wiilotem w ten sposób do siebie. Różne tego typu, to się nazywają różne techniki. I to wszystko, muszę przyznać, że sprawdza się naprawdę nieźle. Ja byłem naprawdę zaskoczony, jak fajnie się w tego Red Steela gra. Całość stworzono w takiej grafice cel shadingowej, co niestety, zrobiono tą grafikę cel shadingową, wydaje mi się, z jednego prostego powodu. Dzięki temu gra wygląda, jakby była bogatsza w detale niż jest w rzeczywistości. Ten cel shading faktycznie sporo daje. I muszę przyznać, że gra działa naprawdę dobrze. Ona działa chyba nawet w 60 ramkach na sekundę i to nie widać tej biedy w tej grze, szczerze mówiąc. Ona jest tam, wiecie, no to jest Wii, tak? To miało porównywalną moc do PlayStation 2, także tam już cały cudów nie ma, ale faktycznie nie zauważa się tego przez to, że jest dodany ten cały cel shading. Oprócz tego twórcy dorzucili nam masę jakichś znajdziek, można czasami coś zestrzelić, coś tam otworzyć i tak dalej, zebrać i tak dalej. Także mamy tutaj kupę tych zadań, które możemy wykonywać. Oczywiście z czasem możemy upgrade'ować naszą broń, możemy upgrade'ować pistolet i tak dalej. Natomiast podstawową funkcją, jak w większości gier chyba, wydaje mi się, że na Nintendo, to jest po prostu fun. Żeby ci ta gra sprawiała masę funu i faktycznie Red Steel ten fun sprawia, bo jest to naprawdę dzięki temu, że to sterowanie zostało dopracowane przez tego Wii Motion Plus, jest naprawdę satysfakcjonująca rozgrywka. I ja się nie spodziewałem, przyznam szczerze, że nie wyobrażałem sobie, tak jak mówię, grania w gry FPS, a tutaj wszystko się doskonale sprawdza, składa i daje po prostu radę. Precyzja Wiilota z Wii Motion Plusem jest tak duża, że na przykład twórcy poumieszczali takie specjalne monety, które trzeba strącić pistoletem i one są często tam gdzieś daleko, daleko hen hen poumieszczane i nie miałem najmniejszych problemów, żeby je tym pistoletem strącić, co według mnie pokazuje, jak dużo dało to dodanie tego Wii Motion Plus do całego tego sprzętu. Gra ma jakąś tam fabułę, ale ta fabuła jest, powiedzmy sobie szczerze, mało interesująca i tak szczerze mówiąc tak grałem i tak nie za bardzo w ogóle ją śledziłem, bo ona była jakaś taka w ogóle tam, wiecie, jest jakiś gościu, którego trzeba pokonać, wielki big boss i tak dalej. Natomiast cała zabawa polega właśnie na tym walce tymi mieczami.
i pistoletem, tą kataną i tym pistoletem. Oprócz tego mam jeszcze, tu nie wspomniałem, uniki, gdzie możemy za plecy się chować, są ciosy wykańczające, czyli takie można powiedzieć fatality, które można wykonać i też tych ciosów jest sporo, bo to w zależności czy machniemy tak, czy tak, te ciosy są różne. Także bardzo dużo tutaj dodano tych funkcji naszemu bohaterowi, które jeszcze bardziej ma uprzyjemnić, ale też skomplikować tą grę, bo miałem taką fazę, że grałem w tego Red Steela dosyć intensywnie i potem wyjechałem na wakacje i odstawiłem go na troszkę ponad tydzień i gdy wróciłem, nie mogłem, znaczy wiecie, to po części dlatego, że zapomniałem ciosów, ale też ciężko mi się było znowu wdrożyć w ten cały system, ale kiedy już zaczniesz go ogarniać, no to naprawdę czuć, że czujesz się po prostu jak samuraj. Faktem jest też to, że przy bardziej intensywnych pojedynkach się mocno napociłem i to jest taki też, można powiedzieć, takie ćwiczenia trochę. Polecam grać na stojąco, na siedząco się gra gorzej, wydaje mi się, że na stojąco gra się lepiej, faktycznie się można upocić podczas tych pojedynków. Fajnie też widać progres, to jest też fajna rzecz, że na początku dwóch przeciwników to już masz pełne pory ze strachu, że zaraz zginiesz, natomiast pod koniec gry pięciu, dawaj tam siekasz jak szalony, zamienia się to w taki, można powiedzieć, taniec bohatera z tą kataną i z tym pistoletami. To jest naprawdę spoko. Wydaje mi się, że tutaj fajnie pokazano ten progres, twój przede wszystkim progres, kiedy jesteś po prostu w tym coraz lepszy, co robisz. Gra też nie jest jakoś specjalnie długa. Tych misji, tak naprawdę te misje są bardzo króciutkie. No Wii to tam miało, wiecie, niewielką pamięć, więc nawet te otwarte niby mapy, tak w cudzysłowie otwarte, one są bardzo malutkie. Tam przejście z jednego końca w drugi <laughs> zajmuje, nie wiem, czy minutę, także one są naprawdę malutkie. Ale tam mówię, no te zadania też nie są jakoś specjalnie ciekawe, bo to albo kogoś pokonaj, albo coś tam znajdź, albo zniszcz jakieś plakaty i tego typu rzeczy, także można powiedzieć takie wyświechtane trochę standardy. Natomiast no, całą ozdobą są te pojedynki. No i oczywiście są jeszcze pojedynki z bossami, gdzie trzeba już się trochę bardziej napocić i faktycznie wtedy znajomość tych wszystkich technik kataną, pistoletem jest wymagana, żeby to przejść. Powiem Wam tak, no ja się bawiłem, kurde, naprawdę się bawiłem świetnie. No, nie mogę powiedzieć o tym przy tym, że bawiłem się super. Gra mi się podobała, co ciekawe, ale to sterowanie doprowadzało mnie do szewskiej pasji i pamiętam, ile razy rzucałem tą grę i mówię nie, nie, nie przejdę dalej i koniec. I potem zaciskałem zęby i brnąłem. Natomiast tutaj wszystko jest płynne i się przechodzi, tak wiecie, gładko. I to jest wydaje mi się też fajne, że mocno naprawiono te błędy poprzedniczki. Jestem ciekawy, wydaje mi się, że ta gra się w ogóle bez tego Wii Motion Plus nie odpala, bo to jest napisane, że jest requires Wii Motion Plus. Nie wiem, nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że ona się bez tego niestety nie uruchomi. Natomiast to naprawdę, naprawdę fajny tytuł i muszę przyznać, że spędziłem kilkanaście godzin z nim i bawiłem się naprawdę zacnie. No i przede wszystkim to, że korzystasz z tego Wiilota i nagle sobie uświadamiasz, że kurde, można zrobić fajnego FPS-a na Wiilota, tak? Jesteśmy przyzwyczajeni do grania na padzie, że jedną gałą chodzisz, drugą gałą sterujesz myszką. Tutaj sterujesz widokiem, czy też kamerą. Tutaj trzeba było zrobić to troszkę inaczej, bo no nie możesz sterować widokiem w żaden sposób, więc tym chodzisz, a tym po prostu obracasz się na boki, co wymaga trochę przyzwyczajenia, ale kiedy się przyzwyczaisz i zaczniesz ogarniać, zaczynasz po prostu w to wymiatać, to jest wydaje mi się fajne. Także no dobrze, że ten Ubisoft wyciągnął te wnioski po swojej pierwszej części, która w mojej opinii była dosyć taką, no, można powiedzieć, porażką i wydaje mi się, że to w ogóle była gra, która była tytułem startowym, nie chcę tutaj skłamać, ale wydaje mi się, że to był tytuł startowy, więc jak na tytuł startowy, który po prostu nie działał i obnażał wszystkie wady sterowania Wiilotami, no to ta gra to jest niebo do nocy, także no niebo do nocy, dzień do nocy. Także naprawdę fantastycznie się w to mi grało i ubawiłem się przednio. Jeżeli macie Wii, nie spróbowaliście jeszcze Red Steela 2, naprawdę warto. Fajna gra, fajnie pomachać łapami, fajnie zabawić się w takiego, można powiedzieć, samurajo kowboja na Dzikim Zachodzie, bo naprawdę sprawia masę frajdy i dużo satysfakcji. Natomiast seria, wiem, że miała być jeszcze trzecia część, coś tam się narodziło, ale koniec końców gdzieś umarło się, rozmyło i niestety trzecia część już nie powstała. Niemniej, jeżeli graliście tylko w tą część, to pamiętajcie, że te dwie gry w zasadzie nie mają ze sobą nic wspólnego i wszystkie wady, które pojawiły się w jedynce, możecie o nich zapomnieć, bo w dwójce tych wad po prostu nie ma. W zasadzie dzięki temu, że użyto tego Wii Motion Plusa i zwiększono właśnie precyzję sterowania. Jednakże jeżeli szukacie czegoś ciekawego, żeby sobie pograć w wolnej chwili, Red Steel polecam, naprawdę bardzo fajny tytuł. No i naprawdę fajnie mi się grało. No, nie mogę za dużo tutaj o tej grze powiedzieć, bo ona jest w zasadzie pod kątem mechaniki bardzo prosta, tam nie ma jakichś skomplikowanych rzeczy, więc to tyle, no, to tyle. Pozdrawiam Was, NRGeek, trzymajcie się, do następnego. Cześć!